O co chodzi z tym całym morsowaniem? Przecież wszyscy lubią ciepełko. To jest idiotyczne. Gdy wchodzisz do wody, drętwieją ci stopy, bolą łydki, czujesz jakby pieczenie na skórze. Gdybyś wchodził w wodzie, w której pływają kry, prawdopodobnie ponacinasz sobie skórę, a nie będziesz nic czuł. Jeśli zechcesz zanurzyć dłonie, zdrętwieją podobnie jak stopy. Mogą pojawić się problemy z oddychaniem. Po wyjściu jesteś cały czerwony. Jakbyś się oparzył. A po wszystkim, wszystkim, wszystkim i tak prawdopodobnie będziesz chory.